Czy chcesz mieć więcej pieniędzy? A może chcesz mieć więcej pieniędzy i jeszcze umieć nimi świetnie zarządzać, żeby je pomnażać? A może chcesz osiągnąć całkowitą, totalną niezależność finansową i jeszcze być częścią społeczności, która się wspiera i wspiera ambitne osoby w realizacji marzeń? Jeśli tak, to idealnie trafiłeś, idealnie trafiłaś. Ja nazywam się Blanka Szlachcińska-Moraniec i mam zaszczyt pokazać Ci niesamowite rozwiązanie, które znalazłam i dzięki któremu już setki, a nawet tysiące osób zyskało totalną wolność finansową. Jak to się stało, że ja Ci o tym opowiadam i jak to się stało, że ja na to trafiłam? Otóż całe życie czułam, że nie pasuje i całe życie czułam, że chcę po prostu więcej od życia. Natomiast nauczona przez społeczeństwo, przez rodziców, poszłam tą tradycyjną ścieżką, szkoła średnia, studia i praca, tak? I praca. Bardzo szybko okazało się, że ta praca nie da mi ani życia marzeń, ani nawet nie da mi zdolności kredytowej na to, żeby wybudować wymarzony dom. Więc szybko z pracy w dziennikarstwie zrezygnowałam, może nie tak szybko, ale po kilku latach z pracy w dziennikarstwie zrezygnowałam i korzystałam z opcji samozatrudnienia, założyłam własną działalność i zaczęłam współpracę z jedną firmą. I fakt faktem, samozatrudnienie jest w stanie dać większe dochody niż etat, bo na tym etacie jest faktycznie sufit taki finansowy bardzo często nie do przebicia. Natomiast <laughs> samozatrudnienie z perspektywy czasu uważam, że to jest nawet gorzej, bo twoim szefem jest ZUS, nie masz opcji pojechania na mega długie wakacje, na dłuższe wakacje, a wszelkie kryzysy typu jakieś pandemie, wojny i tak dalej totalnie się na tobie odbijają, a ZUS-u nie interesuje to, czy ty masz kryzys, czy ty się źle czujesz, albo czy ty miałaś wypadek i jesteś niezdolna aktualnie do pracy. I szukając różnych opcji, naprawdę różnych opcji do tego, żeby zacząć budować taką swoją niezależność finansową i taką swoją wolność finansową, żeby żyć życiem marzeń, bo uważam, że ludzie powinni dawać z siebie swoje talenty, powinni robić to, co kochają, powinni myśleć, co mogą zrobić dobrego dla świata, a nie zastanawiać się, jak ja przeżyję od pierwszego do pierwszego i w sumie 90% czasu w swoim życiu harować dla pieniędzy, żeby zapłacić rachunki. A gdzie tu jest życie? Gdzie tu jest korzystanie z życia? Gdzie tu jest po prostu jakaś realizacja swoich talentów, swojego potencjału, robienie czegoś dla świata, spędzanie czasu z rodziną, z bliskimi, z przyjaciółmi, spełnianie marzeń. Tak powinni żyć ludzie, mi się tak przynajmniej wydaje i ja tak czuję i jeśli tutaj jesteś, być może myślisz podobnie. I Przez kilka lat budowałam zespół ambitnych osób wspierających się w modelu biznesowym, jakim jest network marketing. Natomiast i to był network marketing produktowy, polegał właśnie na polecaniu, na sprzedaży produktów fizycznych. Natomiast w momencie, kiedy firma, polska firma, z którą współpracowałam, zaczęła mieć problemy finansowe, mocne problemy finansowe, wszystko się rozpadło. To wszystko było oparte o firmę i w momencie, kiedy firma po prostu nie podołała, wszystko się rozpadło. I ja straciłam swój dochód i pomyślałam sobie, nigdy więcej po prostu networku produktowego, gdzie po pierwsze sprzedaż jest niesamowicie wymagająca, jeśli chodzi o ilość sprzedanych produktów, żeby zarobić jakieś tam pieniądze, tak? To po drugie faktycznie tu była cały czas zależność od tej firmy. I studiowałam bardzo mocno kwadrant przepływu pieniędzy, gdzie faktycznie Kiyosaki pokazuje, że te obszary, gdzie można zarabiać pieniądze, to jest ten biznes i inwestycje. Biznes i inwestycje. I pomyślałam sobie, znajdę taki projekt i zaczęłam robić bardzo mocny research. Znajdę taki projekt, który da możliwość i budować biznes aktywnie, tak? Póki jest taka możliwość i też nauczyć się, jak inwestować, żeby docelowo to kapitał zarabiał na mnie, kapitał zarabiał na każdego człowieka. I taki projekt znalazłam, który daje możliwość nie tylko budowania dwóch dochodów, a nawet siedmiu. I zaraz Ci właśnie pokażę, czym jest ten projekt i dlaczego tak totalnie mnie zachwycił. Tym projektem jest platforma edukacyjna iGenius. Dlaczego platforma edukacyjna iGenius? Dlatego, że misją tej platformy edukacyjnej jest właśnie edukacja w obszarze finansów, edukacja w obszarze zarządzania finansami, edukacja w obszarze zarabiania tych finansów i edukacja w obszarze inwestowania i działania na 5 rynkach finansowych. Więc to są przeogromne, niesamowite możliwości. I bardzo sprawdziłam też firmę właśnie, która daje takie możliwości, taką platformę. I to jest firma InvestView, spółka notowana na nowojorskiej giełdzie, 10 lat na rynku działa platforma iGenius, 3 lata w Polsce. I dla mnie było ważne to, że mimo że to jest niesamowicie stabilna firma, mimo że cały czas się rozlicza i pokazuje gdzieś tam swoje dokumenty finansowe, tak, to moim celem z racji, że przeżyłam to, co przeżyłam, było to, żeby w razie czego móc zostać po prostu z wiedzą, która zarabia. I tutaj jest taka możliwość, że zostajesz z wiedzą, która zarabia i od firmy po jakimś czasie możesz się po prostu uniezależnić, więc to jest fantastyczne.
Dobra, co mamy na tej platformie? Tak pokrótce. Na platformie mamy coś takiego jak uniwersytet i tutaj cały uniwersytet uczy od początku, nawet osoby totalnie takie zielone jak ja, które zaczynają od zera, uczy, jak właśnie działać na różnych rynkach finansowych, co to jest forex, co to są opcje binarne, jak działać na rynku akcji, jak działać na rynku krypto oraz uczy takiego systemu SK Akademii, którego uczymy się od naszego edukatora i uczymy się tutaj właśnie sami przeprowadzać swoje analizy na rynkach i sami wyciągać wnioski i gdzieś tam analizować właśnie, w którym kierunku teraz, w jaki sposób rynek jest w stanie się aktualnie zachować, tak? Więc to jest fantastyczne, wszystko jest w formie takich filmików, cała platforma jest oczywiście po polsku, mamy również taką zakładkę Market Pro i tutaj są również kursy wideo, podstawy handlu, kryptowaluty, tutaj są też filmiki instruktażowe, jak zakładać sobie na różnych aplikacjach konta takich właśnie do analizy, są e-booki, przewodniki również w formie e-booków i wideo, są również badania rynku, filmiki dotyczące badań rynku, analizy technicznej, sygnały rynkowe, a także kalendarz ekonomiczny i kalendarz kryptowalut. Mamy tutaj również Money Pro. Money Pro, fantastyczna zakładka, z której nauczysz się, jak w ogóle zacząć przygodę z zarabianiem pieniędzy, w jaki sposób tymi pieniędzmi zarządzać, jak budować budżety, jak wychodzić z długów, wszelkie wskazówki i strategie, przede wszystkim jak nastawić swój umysł, jak zbudować mindset sukcesu w obszarze finansów, żeby móc faktycznie zarabiać więcej i żeby jeszcze te środki pomnażać. Kolejna taka zakładka to jest zakładka Sequelizer, właśnie gdzie analizujemy z tym systemem SK, uczymy się tego systemu SK i edukatorzy dzielą się z nami tutaj swoimi analizami na grupie na Telegramie, zaraz nam pokażę tutaj te grupy, dzielą się swoimi analizami, dzielą się swoimi pomysłami na różne wejścia, otwarcie pewnych transakcji, zamknięcie pewnych transakcji, więc super jest to, że można mieć cały czas dostęp do tych analiz. Learn Life, niezwykle ważny obszar, jeśli chodzi tutaj o edukację, bo to jest 17, ponad 17 tak naprawdę sesji z edukatorami i multimilionerami w tygodniu, tak?
I to są sesje oczywiście również po polsku, są to sesje również po angielsku, są to sesje też w innych językach. Język oczywiście można sobie tutaj wybrać i przykładowo wybieramy sobie taką sesję po polsku z naszym edukatorem Ioannisem Tsiorasem. Wchodzimy sobie na taką sesję w momencie, kiedy ona się zaczyna i będąc na żywo na tej sesji jesteśmy w stanie zadawać Ioannisowi wszystkie pytania tutaj na czacie i on na te pytania odpowiada. Ponadto wszystkie sesje są zapisane, więc można do każdej sesji wrócić i sobie ją obejrzeć raz jeszcze, więc to jest coś fantastycznego. I jeszcze jedna niesamowita rzecz, która zrobiła na mnie przeogromne wrażenie, to jest możliwość skorzystania ze sztucznej inteligencji, tak? Tutaj zaraz Wam pokażę jeszcze grupy sygnałowe, natomiast możliwość skorzystania ze sztucznej inteligencji to jest współpraca iGenius z Endotech. I możesz tutaj skorzystać z tego, że podpinasz sobie sztuczną inteligencję pod swoje konto na giełdzie i ta sztuczna inteligencja za Ciebie otwiera i zamyka transakcje. Więcej szczegółów o tej sztucznej inteligencji znajdziesz na Endotech.io. Tutaj sobie możesz zobaczyć, jakie robi wyniki. Wszystkie statystyki są pokazywane, różne strategie też są pokazane, więc jak najbardziej no, warto z takiej opcji skorzystać. I coś, co jest ogromnym plusem i cieszę się przeogromnym zainteresowaniem, to są grupy sygnałowe, to są grupy, na Telegramie, na których analitycy, multimilionerzy dzielą się swoimi sygnałami, dzielą się swoimi pomysłami na inwestycje i pokazują właśnie, w co warto aktualnie wejść. I takich grup sygnałowych no jest grubo ponad 20, ostatnio weszły jeszcze nowe. I tutaj na tych grupach sygnałowych na przykład dostajemy sygnał inwestycji tutaj na złoto, czy dostajemy różne analizy, czy dostajemy właśnie stricte informacje, co się dzieje aktualnie na rynku. Proszę bardzo, mamy tutaj wszystkie analizy, można sobie je oczywiście włączyć też w języku polskim, jest taka opcja. I w momencie, kiedy dowiemy się, jak kopiować sygnały, możemy sobie skorzystać z takich gotowych sygnałów, skopiować je do aplikacji i otwierać w taki sposób transakcje i zamykać. Jest to świetne na początku, zwłaszcza wtedy, kiedy uczysz się od zera i nie wiesz kompletnie, jak sobie poradzić i startujesz na koncie demo i obracasz takimi wirtualnymi pieniędzmi, bo ucząc się właśnie, kopiując sygnały, uczysz się, jak otwierać i zamykać transakcje, a z czasem te sygnały od analityków są też taką świetną wskazówką i takim świetnym potwierdzeniem, czy Twoje analizy idą po prostu w dobrym, dobrym kierunku. Tych grup faktycznie sygnałowych mamy bardzo dużo, one są cały czas na bieżąco uzupełniane, cały czas dostajemy jakieś tutaj właśnie sygnały na to, w co warto zainwestować, ale wiadomo, że kluczem jest tutaj edukacja. Kolejna taka rzecz, którą chcę pokazać, to jest coś, co mnie totalnie zachwyciło, czyli społeczność. Społeczność Game Changers. iGenius to jest platforma, a społeczność Game Changers. Game Changers, tutaj nas widać. Społeczność, która odnosi spektakularne sukcesy, która robi, liderzy, którzy robią top of the top wyniki w rankingach światowych i tutaj właśnie w ramach budowania siedmiu różnych jakby nóg dochodu, tak, bo pięć możesz budować pięć źródeł dochodu na pięciu rynkach finansowych, do tego szóste źródło dochodu dzięki sztucznej inteligencji oraz siódme źródło dochodu, budując sobie tutaj swój biznes tak naprawdę od zera, polecając platformę i zachęcając do tego, żeby jak najwięcej osób nauczyło się, jak być bogatym tak naprawdę, jak zarządzać finansami, jak zarabiać te pieniądze i jak budować swoją taką niezależność finansową, swój kapitał. I to jest siódmy sposób zarządzania i mamy tutaj niesamowitych liderów, liderów, którzy od kilku lat współtworzą ten zespół i co w ramach tego masz? W ramach tego masz totalne wsparcie, tak? Bo jesteśmy razem na grupach, widujemy się na różnych eventach, masz totalne wsparcie osób, które przechodzą to, co ty, czyli startują od zera w jakby całej edukacji finansowej i być może też w budowaniu swojego biznesu. I takimi naszymi liderami również zagranicznymi są niesamowici multimilionerzy, którzy osiągnęli spektakularne sukcesy, między innymi Tino Taupe z jego fantastyczną, wzruszającą historią, polecam serdecznie kiedyś usłyszeć. Anthony Napolitano, totalny mentor w zakresie inwestycji, mamy z nim sesję, czy na przykład Felix Alfen, nasz taki opiekun naszego też polskiego zespołu, który jest prawie na każdym evencie organizowanym na żywo w Polsce.
Myślę, że to jest chyba wszystko z takich najciekawszych rzeczy, najważniejszych, tak pokrótce. Ja mam do Ciebie pytanie zasadnicze. Czy to, co Ty aktualnie robisz, da Ci życie, o jakim marzysz w 100%? Jeśli nie, to idealnie trafiłeś, idealnie trafiłaś. Napisz, odezwij się do osoby, która pokazała Ci to nagranie i mam nadzieję, do zobaczenia w Game Changers.